T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Emocjonujący za nami mecz. Czy trenerowi kamień spadł z serca po takim meczu, po takim wyniku?
E, tak, na pewno dzisiaj e, drużyna zagrała e, w optymalnym też składzie, bo w tych wcześniejszych meczach e, zawsze nam kogoś e, brakowało. E, co można jeszcze dzisiaj powiedzieć? No na pewno e, mieliśmy szczęście, a w tych pozostałych meczach tego szczęścia brakowało, bo gdybyśmy strzelali pierwsze bramki, to by było też pewnie inaczej. Dzisiaj Rekord mógł strzelić bramkę, Kasolik wybija z linii, poprzeczka, pada kilka minut i to my napoczynamy przeciwnika, no i, i poszło i do przerwy było trzy zero.
Przypomina sobie trener mecz, w którym padły dwie bramki w ciągu minuty?
No tak, myślę, że tak naprawdę często zdarza się, że po bramce pada kolejna bramka, ponieważ jest to taki moment rozprężenia i jedna drużyna jest w dołku, chce natychmiastowo wyrównać i, i może nadziać się na, na kontrę, a z drugiej strony też może wyrównać, ponieważ no, jak najszybciej chce strzelić tą bramkę.
Dzisiaj pomogli kibice, prawda? Ostatnio ich zabrakło i we Wrocławiu, i u siebie z meczu z Kluczborkiem, i tam te wyniki nie były najlepsze.
Tak, to na pewno był nas, e, dziękujemy, że, że przyjechali w takiej liczbie i tak nas dzisiaj dopingowali. To na pewno był duży plus i, i jak analizowałem też sobie, e, kibice byli na Skrze, wygraliśmy, później ich nie było, te wyniki nie były dobre, dzisiaj znowu byli kibice i wygraliśmy. Także no myślę, że to jest nasz dwunasty zawodnik i dodaje to na pewno dużo energii i, i wiary zawodnikom na boisku.
Czasu na świętowanie niewiele, bo za trzy dni gramy kolejne spotkanie, ważne spotkanie z rezerwami Górnika. Jaki jest plan treningowy na te najbliższe dwa dni, trzy dni?
No będziemy się chcieli jak najszybciej zregenerować. Te treningi na pewno nie będą e, intensywne. E, No, głównie regener- będziemy się regenerować te dwa dni i, i skupiamy się tylko i wyłącznie już na, na tym meczu z Górnikiem. Wiemy, że e, mogą zagrać też różnym e, składem, niekoniecznie e, trzecioligowym, ale, ale my patrzymy na siebie i, i będziemy wierzyć, że, że wygramy kolejny mecz.
Trenerze, czy to jest ten ruch, jaki trener chciałby oglądać w kolejnych spotkaniach?
Tak, myślę, że dzisiaj e, zagraliśmy bardzo dobrze. W defensywie nie straciliśmy e, bramki. E, Kilku zawodników zagrało naprawdę na e, wysokim poziomie. Strzelaliśmy bramki po ładnych akcjach. Mogliśmy tych bramek nawet strzelić więcej, bo były ku temu sytuacje. Także no myślę, dzisiaj wszyscy są zadowoleni. Ten mecz nam dodał dużo wiary, ponieważ zawsze, mimo tego, że trenujemy i, i gramy, no to zawsze wszyscy patrzą na wynik i, i ten wynik dzisiaj był bardzo ważny i cieszymy się z tego, że był korzystny.